Za nami ostatnia w tym roku uroczysta sesja Rady Miasta Pruszcza Gdańskiego. Obrady zostały rozpoczęte wręczeniem nagród dla młodych sportowców, którzy osiągnęli sukcesy w skali kraju.
Sportowy, członek kadry narodowej juniorów, mistrz Polski juniorów w chodzie sportowym, międzynarodowy uczestnik zawodów w chodzie sportowym o Puchar Poczty Polskiej.
To jednak piąte miejsce to jest wyróżnienie. No niby ktoś by powiedział nieduże, jest pewien niedosyt, ale to jest jednak piąte miejsce w kraju i to jest coś wspaniałego, co nasi chłopcy mogli przeżyć.
W Pruszczu zostanie otwarte lodowisko miejskie dostępne dla wszystkich chętnych. W trakcie obrad burmistrz Janusz Wróbel został upoważniony do ustalenia cen za wstęp.
W pierwszej sesji uchwaliliśmy uchwały dotyczące generalnie działań w mieście, między innymi dla naszych mieszkańców dosyć ważną uchwałę o tym, że będzie składane lodowisko przy szkole numer trzy na ulicy Matejki dla wszystkich osób, którzy będą chcieli skorzystać. Podejrzewam, że w miesiącu już styczniu będzie to lodowisko oddane do użytku, także będzie można się wyszaleć na łyżwach z dziećmi, razem rodzice. Ceny będą przystępne. Burmistrz został jedną z uchwał upoważniony do ustalenia cen. Nie będą to ceny wysokie. Między innymi wzorujemy się na sąsiednich miastach, gdzie ceny w granicach są od czterech do sześciu złotych za godzinę.
Tradycyjnie już Rada Miasta jednogłośnie przyjęła budżet na dwa tysiące dwunasty rok.
Sesja budżetowa przebiegała również bardzo sprawnie. Koledzy radni na komisjach zapoznali się z budżetem, nie wnieśli do niego uwag. Także nowy budżet na rok dwa tysiące dwunasty opiewa na kwotę dziewięćdziesięciu czterech milionów złotych. Jest niższy niż w roku bieżącym. Natomiast pan burmistrz zapowiedział dwie kolejne ważne inwestycje. Jest to budowa ulicy Podmiejskiej z rondem do nowego wiaduktu oraz budowa ulicy P C K, która będzie ulicą łączącą wiadukt z ulicą Kasprowicza.